No i telefon mi się wyłączył.
Śmieci, kurwa.
I źle zrobiłaś, widzisz? Aj, ja muszę iść po ten worek. Tu jeszcze setka. Kolejna setka. Papier. Telefon szwankuje. Telefon nowy. Szwankuje. Nie wiem. Nie mam rękawiczek, tego nie wezmę. Innym razem, ja wiem, gdzie to jest. I tak tu jeszcze będę tyle razy. Tam. Pozdrawiam Flaminga, Kaniowskiego, Czyste Giery i tam wszystkich, wszystkich, wszystkich. Buteleczka, papier, folia. To jest
O, czekaj.
trzeci filmik. Nie wiem, jak go zmontować tak, żeby był jeden filmik. Ale może coś pokombinuję.
Papiery. Plastik, plastik.
Puszka, puszka.
Pusia, pusia. Zamkowe, aluminiowe. Hehe. Tigerek. Długopis.
O.
Masz. Amulinium. No jak? Zawsze to 10 groszy więcej. O, puszeczka. Zakaz parkowania. O. Ale na przykład jakbym jechał do lasu, sprzątać las, nie byłoby gdzie stanąć, bo na poboczu nie dałoby za bardzo radę i byłby taki zakaz parkowania i jak ja bym na tym zakazie sobie zaparkował, ale bym sprzątał las i leśniczy by przyjechał, albo inne służby się doczepili do mnie. Ciekawe, czy by mi podarowali za to, co robię. Jak myślicie? O. Tu masz jeszcze długopis. Jest aluminiowy. O. Żonka kosi. Kosi kokosy z ziemi. Następnym razem będzie tam, od tamtąd, od tamtej drogi, przez rów, jedna strona, druga strona.
No. No, trzeba będzie worki kupić.
Trzeba worki kupić. Tutaj stoi moja renówka. Wczoraj ją zakupiłem.
Coś tam widzę.
O, też tam coś zobaczyłem.
Chyba puszka.
Chyba puszka. Robimy zawody? Kto pierwszy? Ja będę pierwszy.
<laughs> Chyba nie puszka.
Ale śmieć! Hehe. Byłem pierwszy. Nieważne, czy puszka, czy nie puszka. Ważne, że podniesione. Hehehe.
Aha. Słoiczek Daftona. Elegancko. Posprzątane. Posprzątane. O, jaka silna żona. Ćwicz, kochanie, ćwicz.
O, chyba. Chyba zaraz podjechać.
Normalnie powiem wam, nie lubię takich ludzi, którzy śmiecą kurde w lesie. Chciałem brzydkie słowo powiedzieć. Chyba nikt nie lubi, nie? No i dobra. Tam. Tu jest autko. Zaraz się pochwalę. Zostawiamy śmieci tu. Przy śmietniku. Tutaj z boku. O. Jest, jest. Nie ma żadnych puszek? Nie ma.
Nie.
Pusty worek. Dobrze wiedzieć, że służby tu przyjeżdżają i opróżniają. No i to tak wygląda. Budowlanka też będzie trzeba wysprzątać. Śmieci pięknie. Czyściutko. No i żegnamy się z wami. To jest renówka moja. No. Nie kop go, bo go to boli. Ja powiem wam, że jestem zadowolony. Aha. A ja nie mogę otworzyć. Kartę zgubiłem.
Lepiej odpływaj.
O, mam kartę. Nie wiem, raz łapię, a raz nie łapię z karty. Sześciobiegowa. Kartę sobie powieszę. A nie muszę jej wkładać.
Buty.
No, posprzątane. Teraz idziemy na obiadek do domu, ręce umyć. A dziś tak dla zachęci, na smaka, to mam placka po węgiersku. Pięknie. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich. Zachęcam do zaglądania na mój kanał. Bardzo mnie to cieszy, jak mnie obserwujecie. Trzymajcie się, pa pa.